Blisko dwieście milionów złotych pozyskanych na inwestycje, zrealizowane projekty społeczne o łącznej wartości blisko siedmiu milionów złotych. Te kwoty najlepiej świadczą o tym, że dziesięć lat obecności Bełchatowa w Unii Europejskiej to czas bardzo dobrze wykorzystany.
Poprawa jakości życia poprzez budowę infrastruktury podziemnej, kanalizacji, modernizacji oczyszczalni ścieków, modernizacji ujęcia wody, rozbudowy całego systemu wodnego, wodociągowego, skończywszy na tych działaniach związanych z modernizacją, budową nowych odcinków ulic i dróg na, nasze, na terenie naszego miasta. Nie sposób nie dostrzec i przejść obojętnie wobec takiego sztandarowego zadania, które były, było realizowane w ramach środków europejskich, wsparcia tych środków, a mianowicie rewitalizacji centrum naszego miasta.
Długo można by wymieniać projekty zrealizowane przez miasto Bełchatów przy wsparciu środków unijnych. Ich pełna lista znajduje się na stronie w w w kropka bełchatów kropka e u. Wiceprezydent Dariusz Matyśkiewicz, odpowiedzialny między innymi za realizację inwestycji w mieście, zwraca szczególną uwagę na projekty infrastrukturalne oraz te służące poprawie bezpieczeństwa mieszkańców.
Pamiętacie też Państwo nasze walki o pierwsze pieniądze unijne. Mówimy tutaj o projektach chociażby Olsztyńskiego, kanalizacji sanitarnej, deszczowej, czy chociażby osiedla Grocholice, kiedy to z Skierniewicami próbowaliśmy udowadniać, że przy budowie kanalizacji projekt Skierniewic, który był więcej, wyżej sklasyfikowany, pokazywał, że przy budowie kanalizacji, za co było punktowane, sześćset chyba pięćdziesiąt miejsc pracy dodatkowych zostanie uzyskane. No i ten wniosek w Skierniewicach, tak, dodatkowych sześćset pięćdziesiąt miejsc pracy w Skierniewicach, to był efekt końcowy budowy kanalizacji.
W Skierniewicach.
Dzisiaj Bełchatów cieszy się z modernizowanych i zbudowanych ulic. Przypomnę tu ulicę Czyżewskiego, ulicę kardynała Stefana Wyszyńskiego, łącznie z Jana Pawła drugiego, ale także dzisiaj cieszymy się z nowych chociażby autobusów komunikacji miejskiej, gdzie jeszcze kilka lat temu zastanawialiśmy się, jak tutaj no, ten tabor odnowić i, i za jakie środki finansowe. Dzisiaj tak naprawdę zmodernizowane szkoły, przedszkola to też efekt tego, że w ramach różnych innych projektów w połączeniu z oszczędnościami, które możemy właśnie poprzez pozyskanie środków z funduszy unijnych, to, to procentuje.
Grube miliony miasto włożyło w ziemię. Dziesiątki kilometrów nowo wybudowanej i zmodernizowanej sieci wodno-kanalizacyjnej pozwalają dziś unikać awarii. Wkrótce będziemy się cieszyć jedną z najnowocześniejszych w kraju oczyszczalni ścieków z wyjątkową suszarnią osadów. Na podkreślenie zasługują też projekty społeczne. O tych mówi odpowiedzialny między innymi za oświatę i pomoc społeczną wiceprezydent Janusz Mękarski.
Miękkie projekty to projekty w człowieka, także tutaj szczególne uznanie dla naszych dyrektorów szkół, którzy włączyli się w działanie praktycznie wszystkimi szkołami w zakresie pewnych dodatkowych zajęć dla dzieci i młodzieży. W sumie to są projekty na siedem milionów, co widać razem, razem z MOPS-em. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że przed nami kolejne zadania i te nowe przedsięwzięcia, które są przed nami na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia, to również w większości projekty, które będą projektami miękkimi i myślę, że dla naszych młodych, ale i trochę starszych mieszkańców przyczynią się do wzrostu wiedzy i wzrostu umiejętności również na rynku pracy.
Pieniądze unijne w Bełchatowie widać praktycznie wszędzie. Są zainwestowane i w centrum, i na osiedlach. Ich pozyskiwanie zawsze jest ciężką i żmudną pracą. Zawsze wymaga też posiadania środków własnych. Ale jak podkreślają władze miasta, warto podejmować się tego trudu, bo on oznacza olbrzymie przyspieszenie i podniesienie jakości życia.
Bełchatów wykorzystał te, ten czas, ten czas, który za nami, czas bycia członkiem Unii Europejskiej jako Polski, ale również bycia członkiem Unii Europejskiej jako regiony, jako samorządy szczebla podstawowego w sposób należyty, odpowiedzialny. Z całą pewnością dokonaliśmy, w moim przekonaniu, mam nadzieję, że Państwo również to, to przekonanie podzielacie, znaczącego przyspieszenia w zakresie poprawy jakości życia w naszym mieście. Również przez, postrzegając tą zmianę jakości poprzez pryzmat dywersyfikacji, rozłożenia, zrównoważonego rozwoju wszystkich obszarów życia, życia mieszkańców, życia naszego miasta.
Prezydent Bełchatowa Marek Chrzanowski podkreśla, że inwestowanie w rozwój miasta jest procesem ciągłym. Właśnie dlatego już dziś miasto pracuje nad projektami na kolejny okres programowania na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.